Ja to już czekaj, ja to teraz nagrywam, bo to fajnie będzie na odcinek. <laughs> Dobra, ogólnie streszczę wam, wtepnął się do mnie typ.
No, stary. Mam ją napisał, że
Zaczęliśmy walczyć, znaczy zacząłem go bić. Zaczęliśmy walczyć, zużył mi się wszystko, co miałem. Mój totem. On miał, okazało się, że też miał jeszcze kolejny totem. Ma chyba dwa totemy, albo już ostatni. I teraz nasz przybył.
No to no, ja mu spamię.
Ja jestem nie tędy.
Zabiję cię teraz.
Nie idź tędy.
Mogłeś pójść do spawn.
Mogłem nie, fakt. Dobra, to teraz powinno pójść na dół, teraz powinno pójść na... Nie, bo to w sumie jest gdzieś indziej. Teraz jest to bliżej przynajmniej mnie.
Ej, on zbiera. Ej, uważaj, bo on tam jest. On ci zabuduje teraz koma, nie? Idę zbierać itemy ze skrzynek. Bo nie wiem, nic nie zabrał. A my tu nic nie mamy. Ja mam ten, ja mam, jak to się mówi. Mam ten, netherite'owy set następny, ten do szczęścia. Zabudował teraz górę. Nie wyjdzie stamtąd.
O. No i jakiś gałkanem, że on to z tego buduje.
No mu piszę non stop. Czekaj, jemu ten, nie wiem. No gdzie masz item, powiedz.
O.
Powiedz mi.
Przestań mnie bić. Jestem nuxletem, idź stąd. Zaraz tego <laughs> serwera nie będzie, mówię ci. O nie.
Zabudowałem go, zabudowałem. Jestem obok niego, chowa się za ścianą.
Tu.
Jakoś potę rzucił.
Jest na dole, jest na dole, jest na dole!
Teraz
Jest na dole!
zabuduj dziurę jakąś blokiem.
Nie mam bloków, stary, przecież.
Mam bloki, czekaj.
Zabuduj szybko. Co my tu mamy? Kurde. Nic to nie wezmę, przyda się na gdzieś indziej.
Sorry, że tą dźwignię, ale zniszczyłem ją. On się może utopić jeszcze.
Nie utopi się. Zabudowuj to jak możesz.
Ale weź wody jak najwięcej szybko. Żeby ten, miał jak najbardziej ten, do utopienia się. Masz bardzo, bardzo ładny skin.
Wiem.
Czekaj, trochę żelaza wezmę. Którego udało mi się przepalić wczoraj. Przez was. No w sumie nie przez was, jak tylko szandy.
Właśnie.
Pilnuj, czy on nie wychodzi tam. Idę po wodę. Gdzie jest woda? Gdzie jest przejście do wody?
No i. Zabunkrował. Wiesz co?
Ale co ty?
Kurde! Nie, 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 nic. Źle zrobiłeś. Home. Na dół muszę iść. On tu niszczy, wiedziałem!
Niszczy całą naszą bazę. Od dołu niszczy.
Potrzebuję gunpowdera i niszczy mu serwer.
Nie, dziecko, zepsułeś Oterowi. Jak śmiesz to robić? Mojemu przyjacielowi.
No sorry, jak to moja wina.
Nie, znaczy, no nic, znaczy chodzi o... A, idź mi pan, będę cię bił moją łapką. O, mam sikierę. Umarłem.
Dobra, idę po wodę.
Idzie chyba do góry. Poszedł do góry. Nagrywa się to.
Biw, Bogusław. Woda, po prostu tak.
To się ładnie nagrywa, nagrywa się ładnie.
To ładnie go zabiłeś.
No, zabiłem go.
Przypadkowo zabiłeś naszą bazę.
No go zabiłem przecież.
W sumie nie mojego.
O co ci chodzi? Ja go zabiłem.
Idzie po ciebie. Zabiłeś go?
No, tylko że on miał dwa totemy. Gówno mi zrobisz, jak on się do portalu, lamusie. A to już znam moją okolicę na pamięć. No to chyba ślepy zaułek. Żartowałem. Ale idziesz tutaj, panie? Nie, no to zniszczy, wiem o tym już. Ja też bym tak zrobił zamiast gonić. Jeszcze nie? Że jeszcze ci się nie odechciewa ci się zniszczenie tej bazy? Zabudowanie. Bo mi się zostać homem, ale to... Może pułapka też może być.
Nie bije mnie na razie. Zbiera, niszczy wszystkie skrzynie. Wszystko niszczy. Wszystkie bloczki nam. Wow, ale chyba jakoś. Wszystkie skrzynie zniszczył. Tam, gdzie najwięcej tempów było.
No to już nie interesuje się, co stanie z naszą bazą. Teraz jedynie skupiam się na teraźniejszości i spróbuję się stąd wydostać. Tam się muszę dostać, widzowie. Czy mam jakieś... Coś mam do powiedzenia. Ja nawaliłem, baza nawaliła. Wy macie co oglądać, w sumie jest ciekawie. Ale również mamy nowego wroga, panda.
Zablokował mnie.
Więc co mogę więcej powiedzieć?
Możemy zrobić tak, że możemy ten... Kopać redstone'a i ten. Po prostu wysadzić serwer. Tepa się do mnie.
Mówię ci, żebyś się do mnie tepnął po prostu. Tak to zaraz znów umrzesz.
Na spawn jest. On mnie bije. Próbuje mnie zabić, on mnie bije. Bo jest na spawnie już. Elo Terminator, tu jestem. Zablokowany jestem. Please. Help me. Jestem zablokowany tutaj.
Tu jest wyjście. Aha.
Nie mogę wyjść, nie mogę się ruszyć, bo jestem zablokowany.
Cześć.
A wyjście do mnie tepnij.
Tutaj, 2, 3.
I tu są itemy leżą jakieś. Aha, to z naszej skrzynki.
No to może tepnij mnie tam, to ja ten.
Z naszych skrzynek, Nux.
Tepnij mnie tam, to ja pozbieram je, bo ja nie mogę się ruszać. Ale tepnij do tej dziury tam.
Weź się to.
Szybko tepaj. W tą dziurę mnie tepaj. Prawie wszystkie, no ale dobra.
Co się tu wydarzyło?
Tu, chyba tutaj najbardziej nie zniszczył.
I teraz no, co ja mam z tym zrobić?
Więc weź się tutaj widzisz.
Nie, moje pieski!
Piesek chyba przeżył, mi się zdaje. O!
Aha, dziękuję, że za tymi niedzielami nie pomożecie, nie?
To chyba też jest jego. Kurde. To widzisz, jak to zasadziłem?
I to będzie musiał to opłacać.
Pokażę ci. Idę na dół. Przynajmniej próbuję.
Ja chcę zobaczyć.
Jak nie
Dobra, ja już jestem na jego działce, bo to te tory co robiliśmy, to tam już się na połowie torów się kończy jego działka. Aha!
Hmm?
Jak się nazywa ten mały skurczybyk, który tak, takie małe wędzie jest fioletowy?
No
Bo to taki właśnie jeden sobie jeździ wagonikiem. Nie uderzył właśnie obraz. O to oczywiście tutaj tu nic nie ma.
Znaczy, idę do ciebie. O, faktycznie jest.
Możemy wysadzić tą bazę. No i co najwyżej. Jestem przy skrzyniach jakichś, nie wiem co to jest.
O.
Skrzynia, wielka skrzynia z jedzeniem.
Nic.
<laughs> Teraz spadłem.
Mam 100 HP wciąż. Nie wiem czemu, ale nie umarłem.
Nie ma fall damage'u na działkach?
Nie ma. Chcę sprawdzić. Pa.
A! O. Boże, jak stąd wyjdziemy?
Mam pomysł. <laughs> Haha, nie palę się.